Hej wszystkim! Z tej strony wasza Bella Pudding Lps. I dzisiaj gramy w Movie Star Planet. Tworzymy sobie konto. Przepraszam. Jakby tutaj baterię i nagrywam. Więc myślałam, że może po prostu odejdziemy od pet shopów na chwilę. Bo ja tak zawsze tylko pet shopy, pet shopy, pet shopy i koniec. I <laughs> nie wiem dlaczego, ale po prostu lubię się bawić pet shopami, lubię nagrywać pet shopami i zawsze tak będzie. Ja po prostu nigdy nie lubiłam tego, więc o, nareszcie się udało z oczami. Blisko w ogóle. <laughs> Dzisiaj będzie taki challenge, który pokazuje jakbym ja wyglądała, gdybym ja była w Movie Star Planet. Tak, ja mam brązowe oczy. Nie mam niebieskich. <laughs> No, są normalne. Ja w ogóle prawie się nie smaruję. Ja sobie obcięłam włosy i teraz nie mam takich długich. Więc bierzemy takie i też brązowe. Tak. Bella Pudding LPS. Jaka jesteś? Jestem trochę przeziębiona, można powiedzieć. Na ten odcinek potrzebuję jakieś bluzki z długimi rękawami. I powinna być jakby niebieska? Tak? Czy bardziej taka granatowa? Dobra, ludziska, wrócę do was, kiedy już zrobię. No, jakby mnie. Tak, tak wyglądam jakby. Ja mam na sobie skarpety, nie mam butów, ale gdybym miała, to bym miała kalosze. Nie buty, bo ja zaraz bardziej w kaloszach. Musiało być trochę zamienników, bo na przykład mam dzisiaj suwak, a tutaj nie ma nic z suwakiem. Więc jest jakby takie z... No... z guzikami. I prawie jestem niebieska. <laughs> Chociaż mogłam sobie zrobić jakieś buty, które by były moimi skarpetami. Na przykład te.
To ja mam takie jasne skarpety. Możemy wziąć biały, bo <laughs> mam kilkukolorowe. Okej, zrobione. To się nazwę. Oczywiście nie powiem mojego prawdziwego imienia. Bella P D D I N G. Bella Pudding. Tak, bo ja jestem na telefonie. Więc nie mam tak dobrze. Hasło. Co jest zajęte? Nie widzę. Nie widzę, co tam pisze. Dobra, nie, weźmy jeszcze raz. Jakiś login. Nie chcę małych. L, L, A, P, U, D, D, I, N, G. Bella Pudding 1, 2, 3. Dobrze, to ja się zaloguję i do Was wracam. Loguję się. Przepraszam. Dziękuję. Bardzo dziękuję. Wielkie zobaczcie, że się powtarzałem, że dużo wszystko ściszę. Cześć Pixie Trixie. Bella Pudding 1, 2, 3. Witam na mój kanał. Wow, wyglądasz super. Dziękuję, bardzo dziękuję. I dziękuję, ale te trzy są takie same. Weźmy ten. Nie, tylko nie to. Czy jeszcze to? Ja wiem, że jutro. Tak. Pomiń. Tak, tak, tak. Baw się dobrze, Bella Pudding. 1, 2, 3. Przy okazji jestem Pixie i oprowadzę cię. Zostańmy przyjaciółmi. Jej, a ja chcę mieć najlepszych. <laughs> Co teraz robisz? Nagrywam. Jej, ale może sobie najpierw zbiorę prezenty. Ja to będę odbierała po prostu i jeśli będę chciała, to będę sobie zmieniała kolor. Ojeju, bardzo dziękuję. Odbiorę, nie będę w ogóle zmieniała kolorów, bo mi się nie chce.
Tak. Wow, jakie ładne. Te włosy miałam kiedyś. O te, tylko że wydałam je. Bu. A mogłam sobie wszystkie włosy zmienić w ogóle na brązowe. No po co? Bo mi się nie chce. Belli się oczywiście nie chce. No, spiesz się, fame. To być miłym. Najważniejsze to, że zrobić na Wizard Planet, to być miłym. Jej, wiem. Dziękuję. Dziękuję, że mi powiadomiłaś, Trixie. <laughs> Trixie. Miało być Pixie. Jej, i będzie? Będzie? Czy nie będzie? Będzie. Nie będzie? Nie? Wow, 19 fame. Dziękuję za powiadomienie. Jej, level 6. A ja mam dopiero 3. O, this is so sweet. Odbierz. Odbierz. Odbierz to. A, tu wybierz nagrodę. Odbierz. Wybierz nagrodę. Wow. To nie będzie czerwone. Tak, takie jest piękne. Jej. Czekajcie, zobaczę, co mam w szafie. <laughs> Wow! Jej, po prostu jej. To nie będę się zmieniała. Po prostu piszę, że nagrywam. Ale nikogo Hello, darkness, smiley face. Gdzie jest Pixie? Nawet ja nie wiem, gdzie tu się wyłącza czat. Ale chyba Pixie wyłączyłam. N, A, R, Y, W, A, M.
It. Wow. Nie z dużej litery. A. Bella, oczywiście Pudding LPS. Minecraft nie. Dziękuję. Wow. Nagrywam. Na Pixie wyłączyłam. Idę na czat. Tu są jeszcze prezenty. Wow, klub VIP. Ten dużo ma 8. level. Co to tak? Ale będę się bała, ludziska. Na zdrówko. Na zdrówko, dziewczynko. <laughs> Na zdrówko, dziewczynko. Jestem dziwna. Dobra, jakby to się wyłączy na chwilę i zobaczymy, kiedy będzie już trochę znajomych miała i takie tam. Ludziska, zobaczyłam jakąś hakerkę podobno. Się trochę zaczęłam bać, więc włączyłam nagrywanie. Ale ona już zniknęła. <gasps> Strach. Napisał czat na czacie hej, to ja też napiszę elo. L O. Elo. Trochę się jej tamtej boję zaprosić. To tą zaproszę. Roszpunka, tak, roszpuneczko. Nie wiem, zaprosiłem? Nie. Klaras. Klaras? Okej. Cześć. Tak, chcę zaprosić tą Isię. Izie. Mizie. I jeszcze zaproszę tą. Zaweszko? Zawesz. Szok, ale chłopaka nie zaprosiłam, bo mi się nie chciało. Tylko dziewczyny. Niska. Widzę przyjaciół. Aha. Ale obecnie nie masz... Moi przyjaciel. Okej, jeden. Dobra, cześć. A ja spróbuję włączyć czat. Ludziska, próbowałam, nie da się włączyć czatu. Zobaczmy, czy nic mi nie przyszło na przykład w poczcie.
Dobra, nikt do mnie nie pisze jak na razie. Przepraszam. Ale ludziska, nikogo nie ma, jak widzicie tutaj. I to jest trochę dla mnie niepokojące. Chyba się przebiorę. Nie chce mi się być w tych ciukach. To jak ja zawsze robię, też zdejmuję. Kiedy to od razu zobaczyłam, powiedziałam, muszę to mieć. I to po włosy, bo na serio dziwnie wygląda bez włosów. Może te... To? Okej. Okay. Zauważcie, że to i to to jest to samo. Tylko że mają dwa kolory. Tylko to ma dwa kolory, to jedno. Co i będzie mi tak przychodzić? Co 5 minut? Nie wezmę to, bo to jest takie śmieszne. Tak, teraz tak dziwnie wyglądam. Wow. Zobaczmy pocztę. Nikt nie pisze? Nikt. Okej, ludziska, to by było na tyle w tym odcinku. Subskrybujcie, łapkujcie, dajcie łapkę w góreczkę. I zapraszam do następnych odcinków. Trzymajcie się, no i cześć!